Bus, oh my shit, oh my ass. Pierwszy odcinek z Fortnite'a. Przechodzimy do zadania rebelii, widzowie. Po, ponieważ rebelii luzików, ponieważ wystartowały. W ogóle jest już tam wyspa przejęta. Nie jestem pewien, czy, mają prawo, czy ta muzyka ma prawo autorskie, więc od razu lepiej wyskoczyłem. W ogóle to tęcza, co tutaj jest, to ona znika i to nie jest, i ona nie idzie z tego punktu zerowego. Zerwać się wcześniej punkt, punkt zerowy. Muszę zapamiętać, że punkt zerowy mm, tam, że zero point, jak to niektórzy mówią, był w sezonie piętnastym, czyli rozdziale, rozdziale drugim w sezonie piątym. Okej. W ogóle krechę czerwoną, nie wiem dlaczego. Wcześniej miałam bardzo dobre te połączenia internetowe. Tutaj jest najbliższa ten... Tutaj jest najbliższe połączenie. W sensie, że nawiązywanie. Dobra. O nie.
Punkt zerowy przekazał nam chyba stary przekaźnik siódemki. Weźmy go i skontaktujmy się z naukowcem.
Zaje y, ten bardzo dobry plan. E, naprawdę. Lepszego nie widziałem, wiesz? Tylko, że nie, tylko, że mam pewne obawy. Chodzi o tego gościa, co tutaj jest. A gdzie ja mam znaleźć ten komunikator siódemki, powiedzcie mi? Kurde. O nie. O nie. O nie. O! Ty kurde! A! O kurde! Ty, dobra, ja uciekam. Nie goni mnie? O ty. No błagam! Mam umowy. Kurczę! No nie! Kurde! Aj! Słabo. Kurde! O Jezus Maria, dobra. No to czekamy trzydzieści osiem tysięcy lat, nie? Nie będę tego puszczał.
O. Jakby królewska tęcza, no. Już nie ma tych zadań. Ja ich niestety nie zrobiłam. Szkoda mi trochę. Mi się nie chciało ich robić. Były trudne. Kilka zadań zrobiłem i kilka nie zrobiłem. I dlatego nie mam tego kilofa fajnego takiego. Śmiesznego tego takiego. To gdzie ja mam M? No Jezu. Tutaj jest ten komunikator! Sobie serio, że mnie żarty robicie. No i to drzewko, tak jak wam mówiłem, tutaj jest to. No została po prostu już ta wyspa opanowana. To jest właśnie drzewo y, rzeczywistości. To już było w ogóle bardzo dawno, chyba na aktualizację, która usunie, usunęła z gry y, Dragon Balla. Każdy myśli, że ten, że te wiązki punktu zerowego idą tylko do tego wielkiego drzewa rzeczywistości. To nieprawda, one też idą do tych mniejszych drzew rzeczywistości. To w ogóle jest ten. Również taki ogień, ten, taki... Ogień jest taki kolorowy. O, tak to ujmiemy. I teraz niestety muszę was zmartwić, ale prawdopodobnie przez... Um, prawdopodobnie przez... Jak będzie teraz rok szkolny, daily kończymy e, oraz e, daily kończymy e, i zaczynamy serię z Fortnite'a. Z Robloxa niestety serii nie będzie. Ale nie, ale również się będą, ale również się pojawi filmik, dlaczego kończę serię z, z Robloxa. Na razie się skupmy teraz na Fortnite. Co to jest komunikator? A to jest komunikator. W sumie? Taki wielki?
Nie działa. I szczerze, wszystkie swoje przystawki zniszczyłam podczas mrocznych eksperymentów.
Brawo.
O, może naładujemy go przechodząc przez kilka chmur energii kwantowej.
Żartujesz. Ja. Serio? No to... No nie chcę mi się, naprawdę. Nieważne. Daj się do blasku? Nie chcę mi się tego robić. Dobra. Jest już trochę. Robię to dla was, abyście mieli ten dialogi. A, a ja myślę, że tutaj zaraz gość przyleci i mnie zabije. Tak jak to było w tamtej rundzie. Na stówę.
Ui. Dobra. No to gdzie to teraz jest? No idzie następne mi powiedzcie. W ogóle zostały już te rzeczy, jeszcze zostały te rzeczy Dragon Balla, jakby ktoś nie wiedział, chociaż pewnie każdy już, pewnie każdy gracz Fortnite'a, który w ogóle grał w Fortnite'a teraz, to najprawdopodobniej wie o tym. No jeszcze trochę, jeszcze trochę. Również będę próbował wbić jeszcze dwusetny level i będę teraz więcej grał zwykłych trybów. Znaczy, no będę próbował, nie? Próbował, bo ten, bo niedługo koniec sezonu, siedemnastego września i eventu niestety muszę was zmartwić, ale ci, którzy myśleli, że event będzie, niestety muszę was zmartwić, eventu prawdopodobnie nie będzie lub, e, lub po prostu twórcy gry ukryli te wzmianki o evencie. A w sumie to jaki ma być? On nie ma dialogu? O, dziwne. No dobra. Że, że też powróciły zadania z głosówkami, to się też bardzo cieszę. Również się pojawi prawdopodobnie live'ik z Fortnite'a, w którym będziemy wbijali sobie levele i robili zadania różne. Ale to za, kil, za ten, jak... E tam. Nic, a nic. O kurde. Głaz. Dobra. Eee, ludzi, którzy chodzi. Gdzie jest najbliższy? Tutaj jest najbliższy. Dobra! Ziomek. Ja cię naprawdę nie chcę zabijać. Nie chcę mi się nawet z tobą walczyć. Ja no, ty jakiś kurde... Miał dobre bronie, ale przegrał ze mną. Nawet spoko miał bronię. Przegrał. Się napijemy. Mam trzy. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie trafi. Kurde, w głowę snajpą, no. To naprawdę by nie było śmieszne. Ale tamtego gościa by to w sumie by było śmieszne. Nie wiem, że... Jezus.
No ja sobie przy okazji coś zrobię. Dobra, mm, gdzie jest najbliższy? Tam jest. No to tam polecimy teraz. A tam to nie, tam. Tam nie ma metrów. Tam to pięćset, to, to tam jest najopłacalniej. O, w ogóle wilk jest jeszcze na dodatek, to skąd wilczki? No. No i polecimy sobie teraz szybciej. Z, nasze, z naszymi wilczkami. A w ogóle mnie to troszeczkę dziwi, dlaczego ludzie... Mm, dlaczego Epic Games nie dodał takiego jeżdżenia na zwierzęta w sezonie tym, e, kiedy zostały wprowadzone wi- wilki i dziki, czyli w sezonie szóstym bodajże? I zwierzęta w ogóle kiedy zostały dodane? W sezonie szóstym, tak. Rozdział, dru- rozdział drugi. Nie, wtedy jeszcze w tych czasach nie było na YouTubie. Dobrze, dialog.
Znalazłam naukowca. Jest w swoim podziemnym biolabie i bada tam dziwną substancję rozprzestrzeniającą się po wyspie. Przybysz też tam jest. Wraz z początkiem. Mamy dostarczyć trochę sprzętu siódemki do labu. Wygląda na to, że znikamy z radarów.
E, ten dialog moż- mogliście zobaczyć, e, jeżeli macie TikToka, e, lub e, nie wiem, czy to jest e, ten. Nie wiem, czy to jest e, ten również na YouTubie u tego e, osobnika. Ten dialog mogli, kurde, mogliście zobaczyć u Dorix Ety na e, ten, na na TikToku, jeżeli macie YouTube'a, ale na YouTubie również ma kanał.
Tutaj nic.
I domagam się subskrypcji u niego na kanale Dorix. On się nazywa Dorix. Nie taki do, Dorix ma wszystko z wielkich liter, jak coś. Bo jest taki Dorix też, który ma ten D, D wielkie, ale nie, to nie są. To jest Dorix ma wszystko z dużych Dorix. Kurde, idzie bohater narodowy. O, o, jaki bohater. O Jezus Maria. Siema. Trochę tak niefajnie, nie? Jakby... Ach. Nie mam... Mój aim mi nie towarzyszy. Mm. Dobra, dialog. Niedługo. Nie będę się nic odzywał teraz, bo chcę, żebyście usłyszeli dialog.
Nie. Nic.
No to kurde, gdzie? No ja! Zbierz hełm początka? O. To początek też. O nie. O no.
No to szybko muszę, bo nie wiem, czy to jest... Dobra, jest to w strefie chyba. W posterunku siódem. A no tak, bo tam jest posterunek siódemki i, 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 czyli rzymskimi trzy. Ja to mówię, ja to jak ten, jak jest, to są takie kreski, to ja mówię i, i, i. Nie mówię nigdy dwa rzymskimi, że normalnie jak jest pisane, jak jest pisane rzymskimi, to nigdy nie czytam tego tak y, jeden, dwa, tylko zawsze i, i, i. Tak zawsze czytam. Albo kreska, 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 kreska. Znacie wszyscy, znacie już w ogóle ten liczby od te, tego? Rzymskich? Ja nie wszystkie, ale znam zazwy, ale znam już troszeczkę. Dobra, już trudno. Dobra, dawajcie mi ten hełm początku, ja chcę zobaczyć, jak on wygląda, czy też jest taki zrzu... Bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale emotka Fundamenta pokazuje, że ten hełm jego jest tak jakoś przechowywany, jakoś tak normalnie zdejmuje. A były też takie, na moim TikToku jest, że tam normalnie leżą. Tak jak zobaczcie tutaj, nie?
To chyba to, czego trzeba panu Błękitnemu i odpowiedzialnemu. Ciekawe, co oni tak badają tam na dole.
No też jestem ciekaw, szczerze. A już nie ma. No to sobie pogramy rundkę, nie? No po tej rundce zakończymy odcinek, no. Sobie pogramy. Na razie nie widzę nikogo. O, te, z D M R-ki to ja jestem, kurczę, kozakiem, naprawdę. D M R-ka to ja jestem z niej kozak. Jak mnie zaraz, kurde, ktoś snajpą, kurde, walnie, to dopiero będzie. Nie fajnie. Może nawet wygramy? Okaże się niedługo. No jakoś nie widzę tutaj. O kurde, o, o, bohater. Znalazł się, kurna, bohater jeden. Jak nawet trafić mnie nie umie. Ja pewnie zaraz mnie zabije. Znając takich ludzi. Kurde. Nie no to ziomek wykonam wyzwanie. Znaczy zrobię postęp w wyzwaniu. No jak? No to to jest takie. Spróbuję. Kurde, ziomek, co ty w ogóle próbujesz, powiedz mi? Chyba ci się na dół osłona ziomek zregenerowało. Zakończymy lat. O, no już. O nie, teraz to już nie będzie bot. Weź mnie zostaw! Albo nie zostawię mnie. Poczekaj, poczekaj. O nie, gość jest gdzieś tutaj na jakimś zwierzęciu. Tam jest. I am the banana cake, peeling my skin. Zabijam już tego. Tylko no. Ja w ogóle gram od sezonu szóstego rozdziału pierwszego. A miałam niestety przerwę i jestem troszeczkę słaby. Kurde, czy ty możesz mi bananie zostawić jeden? Dobra, po mnie. No. Dobrze widzowie, dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć!